W środę 8 stycznia policjant po służbie zatrzymał złodzieja samochodu na gorącym uczynku. 37-letni mężczyzna próbował włamać się do Skody Fabii, ale jego plany pokrzyżowała szybka reakcja funkcjonariusza. Na miejsce wezwano patrol, który przejął sprawcę. Teraz mężczyźnie grozi nawet 10 lat więzienia. O szczegółach mówi rzecznik kościerskiej policji aspirant sztabowy Piotr Kwidziński.
W środę 8 stycznia 2025 roku przed godziną 15 funkcjonariusz kościerskiej komendy w czasie wolnym, parkując swój samochód na jednym z parkingów, zauważył mężczyznę, który grzebał przy zamku samochodu marki Skoda Fabia. Policjant natychmiast podszedł do mężczyzny, zapytał się, co robi. Tutaj mężczyzna nie był w stanie wytłumaczyć, co przy tym samochodzie wykonuje. Funkcjonariusz natychmiast powiadomił dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie. Na miejsce został wysłany patrol policji. Mundurowi na miejscu wylegitymowali mężczyznę. Okazał się nim 37-latek, mieszkaniec naszego powiatu. Podczas kontroli okazało się, że mężczyzna posiada przy sobie łamak samochodowy. Mundurowi zatrzymali mężczyznę, trafił do policyjnego aresztu. Tutaj materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie zarzutu właśnie usiłowania kradzieży z włamaniem samochodu w wartości 6 tysięcy złotych. W piątek Sąd Rejonowy w Kościerzynie postanowił wobec 37-latka zastosować tymczasowy areszt na okres 3 miesięcy za kradzież z włamaniem i za usiłowanie. Grozi kara do 10 lat pozbawienia wolności.